Witam. Nazywam się Justyna Wozowczyk i mam przyjemność poprowadzić Cię przez kurs Analiza i projektowanie zorientowane obiektowo. Zanim przejdziemy do sedna, muszę jednak postawić pewien mały warunek mojemu potencjalnemu słuchaczowi. Oczekuję, że miałeś już styczność z językiem programowania jakimkolwiek. Nieważne, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę z programowaniem, czy jesteś już w jakimś stopniu doświadczonym programistą i nie mówię tu koniecznie o języku zorientowanym obiektowo. Dlaczego? W tym kursie mogą pojawić się pojęcia typu pętla czy zmienna. Nie mówię o jakichś skomplikowanych pojęciach, lecz o typowych elementach każdego języka programowania. Jeśli nie spełniasz tego warunku, zapraszam najpierw do obejrzenia kursu Wprowadzenie do języka Java, przygotowanego przez pracowników firmy Inteca. Takie podstawy z pewnością pozwolą na efektywną naukę tego kursu.